Dzień dobry, moi drodzy państwo, mastersu15 Poa, oczywiście z tej strony i gramy sobie dalej w The Evil Within. Odcinek 15, 16, coś takiego, dobrze idzie. Śmiało możemy rzec, że jesteśmy w 80% gry. Teraz tak, ja jeszcze niech to sobie przypomnę. Tutaj nie mamy nic, tutaj mamy na szczęście dużo. Tutaj mamy całkiem, no, nieźle. Zakładam też, że nie możemy sobie wytworzyć właśnie. Mamy jednego Achtunga w razie W. No i tutaj. A jeżeli chodzi o snajpę, czy tam sztucera, to nie mamy nic. Dobra, tędy raczej będzie trzeba przejść, ale wpierw sprawdźmy, co tutaj się od Józefo Stalinia. Może nie tym. O! Dobra. Zupgrade'owałem kilka rzeczy off-screen, między innymi przeładowanie strzelby, bo najlepiej mi się tutaj działa chyba właśnie ze strzelbą. No i cóż. Teraz ładuje się naprawdę przyjemnie. Chociaż już wcześniej nie było źle. Dobra. Wyszło całkiem nieźle. Niech zgadnę, zaraz się zawali za nami. A może nie. To jest ciekawe w tej grze, jeżeli chodzi o optymalizację, bo no mi pokazuje, że niby przez cały ten let's play było 60 FPS-ów. Ale to ani na pewno na nagraniu to nie wygląda jak 60 <laughs> FPS-ów, tylko wygląda jak niestałe 30 FPS-ów, jak mam być szczery. Tomaszu. A u mnie to wygląda jak też niestałe 60, ale no u mnie jest lepiej niż na nagraniach. W sensie u mnie to wygląda na takie niestałe 50, 55 FPS-ów. Rozdział 11. Koniec! No to szybko poszło. Zapiszmy sobie, prawda? I kolejny rozdział, proszę bardzo. Rozdział 12. Przejażdżka. To jakaś, zakładam, sekwencja na szynach będzie.
Thank God you're all right. How did you get here?
It wasn't easy. At least I haven't had any more episodes.
I wish I could say the same.
Hey, I think I might have found us some transportation.
This thing gonna run?
Only one way to find out.
Cześć.
What are you doing?
Coś cię goni?
Answer me.
Chyba tak. Jezu, to pewnie będzie jakiś pająk, nie? No, taki trochę tak. O! No, świetnie. O ty kurwa mendo. W ryj!
Damned if I'm gonna die in here.
Walnij go w ryj! Dobrze. A może Achtunga dawaj, bo nie będziemy mieli pewnie okazji. Co on mi zrobił? A, jakąś larwę, Jep. No, jest hitmarker, nie? Że trafiam. O, to nie trafiłem. Yo!
I don't know how long we'll be safe here.
A wyjedziesz stąd? Kurna.
Now what?
Mogę odzyskać sterowność nad postacią? Byłoby kurwa cudownie. Przeładuj. Kurwa, Tomaszu. Dobrze. No cóż. On się trochę zlagował.
Nie wiem, po co to zrobiłem, myślałem, że to wybuchnie i mi zrzuci zapasy, ale tak się nie stało.
Get to cover. They're shooting from above.
Dobra. Kurwa, patrol Rutkowski znowu. Ho, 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 ho.
More of them on the move.
Kurwa. A to za daleko. Źle, nie to chciałem auć. Żeby ich oślepić, rozpierdolić ich tam. O kurwa, o kurwa.
Down.
To prawda.
More of them.
Auć. Mhm.
Out of ammo?
Out of ammo? Ha! Ciekawe. <laughs> Tak szczerze to nie za bardzo. Ale tego gówna tu jest, no.
You're gone.
You're gone. Dobrze, że się trochę zlagowali. Ty kurwa.
Leave these ones to me.
No, dzięki, już. Chyba jebnie. Dobra, jedź dalej, ale ja już nie mam czym strzelać.
That was a close one.
No dobra, jeszcze chyba mam jeden tam do tego. Nie no, jakby, wiecie, ja doskonale zdaję sobie sprawę, że ten pajączek wróci, nie? No. What did I just fucking say? Kurwa, bo tu się nie ma jak ruszyć, ja bym odskoczył, no.
Kurwa, zaś te larwy jebane, no. Tak szczerze, czy mam jeszcze cokolwiek? Dobra, mam do strzelby zraz. Walcz. Sebastianie, dobrze, to nam da trochę staffu. No kurwa, trafił mnie tym! No nie. God damn it! Gdzie będzie checkpoint? Tylko zobaczymy, bo może będzie blisko. No tak znośnie chyba, nie? Jak teraz mi się nie uda, to tam wczytam, nie? Dobra, niech on se zeskoczy.
Keep us to the left up here.
No, dobra. Ale dobra, już mi nie musisz nakierowywać cały czas. Ty, a co jeżeli w niego... No ale nie, no inni strzelają, no to ja też będę strzelał, nie? Świetnie. Dawaj, dawaj, ja nie pogardzę, ja nie pogardzę.
Get this thing moving!
Time, time, daj przeładować. <laughs> No, nie wiem. <laughs> Trochę kończą mi się pomysły. Pewnie nie trzeba było nawet w niego strzelać, ale tak jest bardziej filmowo. <clears throat> Arachnofobia. A takich to się nie boję, bo to jak jest zmutowane, to bardziej przypomina zmutowanego człowieka, aniżeli pająka.
Where are we heading, Joseph?
I've got a theory. We seem to be moved around an awful lot, almost as if by someone's will.
Tak.
So it's nearly impossible to get any sense of the geography around here. But the light, Beacon Mental Hospital, always in the distance.
Teraz do tego dotarłeś, geniuszu?
This thing you found me hooked up to, I've seen it in more than one place.
Yeah, so have I. It seems like it's the same exact one, but it's hard to be sure.
The thing that I've noticed is that each time I run across one, I seem to be closer to the lighthouse. It could be a coincidence, but like I said, it seems as if there is some intelligence behind it.
So you figure we ought to cut to the chase and just head straight for the hospital.
Exactly.
Nice work, Detective.
The right side looked like it led more directly toward the hospital.
No co?
No!
Tomaszu!
Just get us out of here.
Kto? Ale kto strzelał?
There's an ambulance there.
On tak z dupy nagle dostał, no.
There might be some kind of first aid. I'll go.
I'll do it.
<laughs>
Don't let any of them on board.
Kto strzelał? Nie będziemy się kryć? Kurwa, znowu ktoś kampi na oblężeniu Szanghaju, człowieku, jakiś tam snajper, kurwa, na E. Czy na C, nie pamiętam, jaki to był punkt. O, chłopcy, o, dzień dobry. Nie, nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj. <laughs> Call the ambulance, but not for me. Rzuć broń. Dobra, mamy tutaj całkiem dużo baniaczków. To wezmę, może kogoś tam... A, to od razu zrobię. Cześć, cześć, syneczku, chodź, chodź, chodź. Kurwa mendo, o ty kurwa mendo. Kurwa. Brawo, jełopie. Się tam spal. No nie mogę czasami z tym, że nie mogę trafić. O, cześć, cześć. Jakim cudem? Au, o kurwa. Ale mi wyjebał. Dobra, tam jest snajper.
Dobra, jeszcze postoję trochę, żeby mi się zdrowie zregenerowało. Przynajmniej do tego stopnia. Zawsze coś, nie? Niby mógłbym zniszczyć tą pułapkę, ale w ten sposób rozwaliliśmy dwóch gości. Tak na w miarę S. Tu nie mam, nie mam. Oj, nie chciałem tego. Kurwa. <laughs> Dobra, zregenerujemy się i zaraz mu tam wyjebiemy na mordę. Zaraz cię zniszczę, zaraz cię zniszczę. <laughs> Idealnie na mordzie. A, oczywiście. Dobra, już wszystkim się będę nakurwiał. Oficjalnie wyprztykałem się ze wszystkiego. A odwróć się, syneczku. Nie, nic nie mogę zrobić. Dobra, czekaj. Flashbang to the door! No już na Rambo. Już wszystkim, czym możemy tylko. Dobra. Hemostatyk. Ratunkowy środek tamujący upływ krwi do stosowania na ranach. Bandaż zawiera środki lecznicze i jest łatwiej w użyciu. Myślałem, że od razu transfuzję mu będziemy robić. Oj, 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 daj, daj, daj. No, fragment mapy może być, ale... Dobra, ja użyję tego. Bo teraz jest na to, powiedzmy, sensowna chwila.
No już, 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 Sebastianie, już, już, już. Nie kop tego, tylko podnieś ten kisiel. A. Dobra, niech zgadnę. Kolejnych 300 przeciwników. Kurwa gorzej. <laughs> Koniec zabawy, skurwiele mają KM! Znowu ten jebany patrol Rutkowski, no. Co ja ci zrobiłem, człowieku? No dobra. Cześć, co zrobi? Mhm. Fajnie, że to w ogóle totalnie mnie rozpieprza jakby na strzała. Ty, ale a co jeśli tu nie mogę się przeczołgać? Co tu się kurwa dzieje? Aaaa! Myślałem, że już nie ma kątu tutaj. No. Dobra, zaraz idziemy. Seba. No strzelasz? No coś czułem, że to pierdolnie.
Gotta get my hands on that machine gun.
Tak. No dobra.
Out of ammo?
Tak lepiej. Już był taki moment, że przestałem cokolwiek widzieć. <laughs> Make it bundem. No kurwa, jak w MW3 oryginalnym. <laughs> Pomyślałem przez chwilę, że to już koniec, ale oczywiście <laughs> próżne były moje nadzieje. Co to jest? Plants versus Zombies? Kurwa, nic nie widzę, jak tym strzelam.
Please hurry.
Idę. No rusz dupę po prostu, kurwa, czasami nie mogę z tym. Myślałem, głupi ja, silly me, myślałem, że to już koniec tej hordy. Well? Is that it? Czej, ja muszę popatrzeć tu po tych, o, w celu uzupełnienia zapasów, bo to naprawdę. Zapałki, no jedną mogę wziąć jeszcze. O, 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 o. Dobra. Dobra. Max. No dobra. To powiedzmy, że coś tam się udało. Tomaszu. Kuli nie będzie trzeba wyciągać? Może przeszła na wylot.
Shit. Let's get out of here fast.
I'm gonna push through.
No spoko. Teraz ja steruję.
It's gonna get a little rough.
Dobra. Nie, nie no, nie ma sprawy. Ja mogę jechać, nie? Ale to, co mi się mega w tej grze podoba, to to, że po prostu co 30 sekund mamy jakąś nową mechanikę. Carmageddon, kurwy. <gasps> Zaraz, zaraz, to jest ten. No ta, on to łatwo.
Urgh. Nie, to by aż tak daleko nie wjechało, ale dobra, dobra, all in the head, dobra. <laughs> Rozdział 12, koniec. To również był bardzo treściwy rozdział. Następny rozdział. Nie, ale <clears throat> snajperzy na C na oblężeniu Szanghaju, przejebana sytuacja. Przejebana. Czasami się respią, znaczy zlatują poprzez znacznik odrodzeń na spadochronach na takie pobliskie budynki, na które się nie da wjechać windą. I tam sobie kampią, to jest najgorzej.
Kidman?
Najgorzej. Ale nie, najgorzej to jest, jak ktoś w drużynie przeciwnej ogarnia latanie śmigłowcem bojowym, a w twojej drużynie nikt. To na oblężeniu Szanghaju nie jesteś w stanie zniszczyć śmigłowca wroga. I oni mają tam staty 70 zabójstw, 0 zgonów. Dobra, rozdział 13, straty. Ponosimy straty.
We won't know unless we get down there.
Chcesz tam zejść?
If you're down there, hang on.
Gościu.
We're coming.
No nie, no zostaw ją. <laughs> Dobra, pamiętnik, 1 września 2012. Myra odeszła, od wielu dni nie mam z nią żadnego kontaktu. Chciałem to zgłosić, ale spotkałem się tylko z politowaniem. Jej samochód, jej komputer, część rzeczy osobistych zniknęły wraz z nią. Nie ma żadnych śladów przestępstwa. Wszyscy myślą, że po prostu mnie zostawiła. Ciągle wspominają o moim piciu, jakby ono miało jakiś związek ze zniknięciem Myry. Nikt nie mówi zresztą o zniknięciu. Patrzą na mnie, jakby to była moja wina, że odeszła. Ale ja wiem, że ona nie odeszła. Ktoś ją porwał. Wpadła na jakiś trop. Ale jaki? O, proszę. Istotne rzeczy. My będziemy iść tędy, nie? Dobra. To obczaimy save'a. Okej.
I can't keep jumping at shadows.
Nie mogę patrzeć byle czego. No tak. Jakieś nowe lore. Owszem. Posiadłość w płomieniach. Ponad stuletnia posiadłość całkowicie spalona. Podejrzenie podpalenia. Posiadłość wiktoriana doszczętnie spłonęła. Śledczy podejrzewają podpalenie. Nie wiadomo, co się stało z właścicielem samotnikiem.
It's been a while since your last visit.
Mówisz? Nie no, kluczyka nie mamy. Upgrade'u też się nam nie opłaca robić, więc w zasadzie jedyne, co nam się opłaca zrobić, to w tym momencie zapisać gierę.
I wrócić i skończyć odcineczek. Tak jest, moi drodzy. To słuchaj tam, ludzie, no porobiło się trochę. <laughs> Nie można narzekać na nudę w tej grze, to na pewno. Dzięki, że byliście, dzięki, że oglądaliście. Mastersu15 oczywiście do Państwa szprechał i widzimy się w kolejnych materiałach. Do zobaczyska, cześć, siemanko, yo!